Cześć, witajcie. O jednej odmianie wam jeszcze nie pokazywaliśmy, a obiecywaliśmy. My dotrzymujemy słowa, więc dzisiaj jeszcze będzie Prince. Pamiętacie? Tu gdzieś będzie link. Jak tutaj u Kamila cięliśmy Prince'a. I teraz sobie zobaczcie, co poszło nie tak.
No łzy w oczach mam, naprawdę, jak to tutaj kręcimy.
<laughs> Łzy w oczach to po kolei.
Tak.
Silnie cięte drzewa Prince'a. E, uwaga, tutaj było cięcie mechaniczne. Kamil, kiedy? Tydzień temu jakoś?
Tak, w tamtym tygodniu było robione.
Dobra.
Letnie.
No to zobaczcie. Tu są te drzewa silnie cięte. Zobaczcie na tą ilość owoców. Podpowiemy wam, że tu jest czternaście sztuk. czternaście sztuk na dwóch drzewach.
Dobra.
E, idziemy do drzew e, poprawnie <laughs> obciętych.
Poprawnie obcięty.
Wel Kamil. To tak to wygląda. I teraz generalnie zobaczcie na drzewa niecięte. Cztery drzewa tutaj są, które nie cięliśmy. Pnie widzicie? To jest zaznaczone.
I coś tu się stało nie tak.
I co? Nie warto ciąć Prince'a?
Chyba nie.
<laughs> No zobacz. Nie ciąłeś Prince'a. Eee, wiadomo, więcej jabłka, no to jest mniejsze. To jest tutaj o wiele to mniejsze. No bo jak sobie spojrzymy na tych tutaj drzewach. O, zobaczcie ja, jakie dychy. To jest, to, to jest, to jest taki ala ligol. Gdzie arbuz? No, to jest dycha, nie?
Nawet przeszło dycha.
Na plus Kamila, że zobaczcie, to jest w ogóle ani korka, nic, czyściutkie, fajne. Tu ochrona jest ok, ale pod względem cięcia.
Powiem ci tak, no, co tutaj <laughs> dużo mówić. To też jest chyba bardziej spowodowane tamtym rokiem i wiosną. Pójdziemy dalej, nawet pokażemy, jak on wygląda na, na dole, tam gdzie w tamtym roku był puściejszy.
Mhm.
I tam normalny jest zbiór, a tutaj tak pół, pół tej kwatery wygląda tak, jak wygląda. Tutaj, no nie wiem, kto się będzie z tego cieszył, czy Dochler, czy, czy ktoś może na eksport, nie wiem.
Ale... <laughs> No.
Z drugiej strony nie ma co się przejmować, bo to jest jedna kwatera, która tak wygląda i też jest ładnie pąkiem teraz opłoszona na przyszły rok. To przynajmniej też jest taki pewniak, że jak przyjdą trudniejsze warunki na przyszły rok, to jest któraś kwatera, która będzie na pewno pewna.
Na górce mniej, na dole mniej.
Na dołku więcej jest.
To idziemy się, przejdziemy zobaczyć.
Pójdziemy.
Ok, no i zobaczcie, dlaczego tam było źle, a teraz zobaczcie tutaj, jak wygląda u Kamila Prince. Dlatego tam płaczę, a tutaj generalnie...
No to już jest dobrze. Nawet i się w miary łapie.
Oj, oj, to nie ta strona. siedem i pół.
No, siedem w plusie, ale no wiesz, to nie takie arbuzy jak tam, nie?
No, typowo siedem i pół.
Super, no.
Dobra, ładna rozmiaróweczka. No i zobacz z drugiej strony.
O, zobaczcie.
Żeby nie było tak, że tylko jedno drzewo wybraliśmy, tylko tak to wygląda. Dalej.
Nie, tu jest pozytywnie. Tu jest pozytywy po, pod względem jabłką.
No tam jakiś wypadek przy, przy pracy wyszedł.
Albo się wysiliły.
Albo się wysiliły, albo się zawstydziły kamery.
Albo się zawstydziły kamery, no dokładnie. No, bo tu jest tak typowo, jak znacie Prince'a, także tu wam generalnie więcej nie będziemy już nagrywać. No zobaczcie, tutaj gdzie nie spojrzymy, no jest, jest ok.
Po parę jabłek jest.
Parę jabłek jest i już nie jest taka średnica, że tam, że na sztuki, tylko tutaj naprawdę coś już Kamil pewno zbierze. Przypomnij jeszcze wszystkim, ilu letnie drzewa?
To jest szósty rok. dwa tysiące piętnasty rok.
Ok.
Trzy lata cięte mechanicznie. Czy cztery już nawet.
No i w porządku. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, do zobaczenia.